Jest to już czwarta edycja festiwalu Teatralna Elipsa Kreatywności. Mówię już, choć w zasadzie myślę, że dopiero, gdyż łączyło się to z dużym, ogromnym nakładem pracy, ale jest coraz lepiej, coraz sprawniej. Z każdym rokiem zauważamy zdecydowane postępy, zarówno jeśli chodzi o organizację, jak i o poziom festiwalu.
Jesteśmy teatrem z Bydgoszczy, Bydgoskim Teatrem Lalek Buratino. E, istniejemy od pięciu lat. E, jesteśmy absolwentami szkół teatralnych, a również absolwentami Akademii Muzycznej Wydziału Wokalno-Aktorskiego. Takie bardzo poważne nazwy. Robimy przedstawienia dla dzieci, bo lubimy robić przedstawienia dla dzieci z teatru animacji. Tego żeśmy się nauczyli w życiu i to staramy się popularyzować. E, Oprócz spektakli w naszym teatrze, w naszej siedzibie prowadzimy również zajęcia edukacyjne, prowadzimy po każdym spektaklu lekcje teatralne, żeby przekazywać tę szlachetną wiedzę o szlachetnej sztuce animacji, bo ta wiedza nie jest zbyt powszechna i czasami się niesłusznie wydaje, że to jest bardzo proste. Nie chciałbym z tego czynić jakiegoś kościółka, ale też po to to robimy.
O, dobrze, że jesteś, kochaneczku, zawołaj księżniczkę, bo temu tylko żarty w głowie.
Nie no, szukam jej, szukam i nijak nie mogę znaleźć.
Tobie też?
Nie no, to...
Jakżeś pilnowała księżniczki?
No ja, ja, księżniczki to miała pilnować gwardia królewska. Ja akurat byłam w kuchni, żurek gotowałam.
To przedstawienie jest takim, taką ożywieniem formy, martwej materii, z którą można coś zrobić. Jest to propozycja dla dzieci, żeby kiedy się nudzą wieczorem, kiedy są słotne wieczory zimowo-jesienne i kiedy się już znudzi telewizja i znudzą, znudzą się wszystkie komputery, chociaż chyba nie wierzę w to, co mówię, dzieciom się nigdy to nie nudzi, ale warto zainteresować dzieci, yy, wprowadzić ich w świat własnej wynalazczości twórczej.
To jest to, jak zapomniana poezja, którą każdy z was ma i o niej marzy, tylko zapomniał. Lęka się, obawia się. Cyrk. Cyrk. Cyrk, który tu przyjechał do Polic.
Teatr Klinika Lalek, no to taki, taki już, już dość, powiedzmy, dojrzały teatr, bo to już ćwierć wieku, ćwierć wieku z tymi lalkami, z tymi figurami, prawda, i w świecie, w świecie takiego teatru lalek przebywamy. No, dorośli bawią się lalkami już dwadzieścia pięć lat. Klinika Lalek, stacja Wolimierz to baza Teatru Klinika Lalek, międzyplanetarne królestwo sztuki, otwarte, samowystarczalne miejsca szczególnego przenikania i tam właśnie powstają te wszystkie jakby scenariusze, stwory, potwory, lale.
Teraz, który to który żyrafę nie poniewiera, lubi, kocha i szanuje. Bellissimo! Ależ to pięknie. Informację mam taką, że na końcu da się nawet wspólnie sfotografować. Dodajcie odwagi! Dodaj!
Tak to jest w cyrku. Na co dzień są w przyjaźni, ale dzisiaj po takim potężnym ryku jest taki moment, że niestety musi do tego dojść, gdzie treser musi wstawić głowę w pasie lwa. Tak, tak! Brawo dla Lizuta.
To już w zasadzie dziedzina w sztuce cyrk bez przemocy, prawda? Dużo jest, yy, dużo się mówi teraz na ten temat, nie? Że te zwierzęta w cyrku, że męczone, prawda? Że, że gwiazdy, te zwierzęce gwiazdy gdzieś tam na krótkim łańcuchu i tak dalej, że powiedzmy już przy dzisiejszym punkcie widzenia i jakimś takim yy, światopoglądzie europejskim, prawda, no to już nie, może, może nie wypada już tych, tych zwierząt męczyć i, yy, no i na, z potrzeby właśnie takiego cyrku bez przemocy yy, zaczęliśmy tworzyć yy, duże nadmarionety. Yy, no w zasadzie, w zasadzie cyrk, który, który, który sięga jakby do źródeł cyrku, prawda, że oczywiście zwierzęta, że oczywiście umiejętności ludzkie i, yy, i taka sztuka nieoszukiwana, tylko że w naszym przypadku właśnie yy, w połączeniu z naszą profesją, prawda, lalkarską, yy, zwierzęta są grane przez lale, a role ludzkie są grane przez ludzi.
Będzie teraz finał, jak to zwykle w cyrku.
Na górze i na dole.
Twojej twarzy!
Pod twoją skórą.
Dopóki nam nie powiesz dlaczego. Będziemy musieli cię otworzyć.
Zrobić ci sekcję jak u żaby.
Wyskubać ci serce! Dopóki nam nie powiesz dlaczego! Zrobimy cokolwiek będzie trzeba.
Żeby cię złapać, aż znajdziesz się w piekle.
Chłopak w klatce!
Dopóki nie zdasz sobie sprawy.
Wszystkie zgarbionym! Gorzkim starcem!
Z wieloma bliznami.
Bliznami na ciele i w sercu!
Bez przyjaciół.
Bez nadziei!
Bez duszy.
Ciężko było podjąć się takiego tematu. Jest to niby sprawa oczywista, na świecie takie sytuacje się dzieją, ale tak naprawdę nie mówi się o nich za dużo, dlatego jest to rzadkie, ale może spotkać każdego tak naprawdę. I stwierdziliśmy na początku, że jest to oczywiście do ludzi młodych, którzy w tym okresie dojrzewania mają wiele problemów i te sytuacje szkolne czy te prywatne mogą naprawdę bardzo, bardzo czasami załamać i no, spowodować taką tragedię, jaka właśnie zdała się, zdarzyła się w przedstawieniu. A kiedy kończyliśmy robić spektakl, kiedy już byliśmy już tak u kresu całej pracy, stwierdziliśmy, że to właśnie jest odwrotnie, że cały spektakl jest bardziej kierowany do rodziców. Tych dzieci, którzy często właśnie zganiają dużo i reagują na zasadzie, to jesteś młody, masz różne problemy, rozumiem, ale to wiek dojrzewania, wszystko przejdzie. Czasami nie zauważają tego, co naprawdę swoim dzieciom się dzieje.
Panie i panowie przysięgli! Czy macie już węgly? Tak, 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 tak! Wysoki sądzie! Życie w areszcie!
Bez możliwości! Bez możliwości czego? Bez możliwości przeżycia czegoś!
Spektakl jest troszeczkę mocny i przygotowując się do roli też, dużo myśleliśmy nad tym, jak, jak te postacie wykreować w ogóle, dlatego że nie mogliśmy zrobić to zbyt przesadnie, żeby nie robić to, żeby wyglądało to sztucznie, dlatego że, tak jak mówię, problem jest naprawdę takiej poważnej wagi, a nie chcieliśmy ludzi tak jakby za bardzo wzburzyć. I stwierdziliśmy, że spróbujemy zrobić to niby delikatnie, ale bardzo dosadnie. I to, co powstało po wielu godzinach <laughs> pracy nad spektaklem, naprawdę efekt wydał nam się bardzo fajny, gdyż wielokrotnie patrzyliśmy na scenę publiczność, która po prostu siedziała i płakała.
Od początku festiwalu, i to trzeba podkreślić, towarzyszy nam wspaniała atmosfera i bardzo dobra energia. Tą energię przywożą ze sobą ludzie, którzy uczestniczą w festiwalu. W tym roku mm, mogliśmy obejrzeć pięć spektakli konkursowych polskich, cztery niemieckie, co razem nam dało ponad stu uczestników festiwalu.
Najważniejsze na tym festiwalu jest bycie razem. Nieważne jest, jakie są zespoły, na jakim poziomie oni grają, tylko ważne jest, z jaką energią oni przychodzą. To, żeby być razem, to jest największą wartością na tym festiwalu i jest też wartością, której bardzo rzadko jesteśmy w stanie doświadczyć. I spróbujemy robić coś takiego, żeby być razem by było znowu in, żeby było znowu na czasie.
Widzę, jak ta młodzież, bo, bo przede wszystkim to, to jest młodzież, choć nie tylko, mm, jak się integrują, to chyba najlepsze słowo. W każdym razie jak, jak się zaprzyjaźniają, jak się lubią i jak mimo tych pozorów rywalizacji są w stanie się zbliżać do siebie i, i, i to jest jedna z tych wartości poza teatralnych, a może około teatralnych, bo jak wiem, to teatr nawet tu na tym festiwalu jest stosowany czasami jako terapia.
Ej, czego stoisz, Ludzio? Chodź, no.
Jest to jednak spektakl dla mnie osobiście o samotności, o, o tym, jak, jak o, o takiej indywidualnej samotności, ale też o samotności grupy ludzi, w ogóle artystów, bo to jest, dla nas to, to jest decyzja robić teatr, bo to nie jest tak, że y, ktoś z nas jest w Domu Kultury i nie jesteśmy już młodzieżą, to są dorośli ludzie. Mm, najstarszy aktor ma pięćdziesiąt cztery lata i to są pewnego rodzaju wybory, żeby się oddać teatrowi i gdzieś obok tego teatru mieć to prywatne życie.
Ein Amateurtheater, wir äh, spielen für oder beziehungsweise im Jugendzentrum Zuff in Rheinberg.
Jesteśmy z Rheinbergu, tam też gramy regularnie w Miejskim Ośrodku Kultury.
Das ist in Deutschland, in Nordrhein-Westfalen.
Chłopaki z naszego zespołu mają od siedemnastu do dwudziestu trzech lat.
Und äh, die Jungs sind im Alter von siebzehn bis dreiundzwanzig Jahren.
Ogólnym przesłaniem przedstawienia było odniesienie się do rzeczywistości, stawiania pytań na ten temat, ale także na temat tego, co jest naprawdę prawdziwe, a co jest snem.
Im Grunde ist das der Bezug zur Realität. Was steckt wirklich dahinter? Wo, wo sind wir auf dieser Welt?
Co dzieje się w naszych snach i co dzieje się z ludźmi, kiedy śnią.
Äh, was passiert mit uns, wenn wir träumen? Sowas halt.
Jestem aktorką Teatru Emigatis ze Stargardu Szczecińskiego, który od trzech lat działa w Młodzieżowym Domu Kultury, a jego reżyserem jest pani Tatiana Malinowska-Tyszkiewicz. Na festiwal w Policach przyjechaliśmy po raz pierwszy. Jesteśmy bardzo zadowoleni z atmosfery, która tu panuje. Poznaliśmy dużo ciekawych osób.
Na każdej fali kręcę pasmo blasku. A po drugiej stronie jest Szwecja i w ogóle cały świat. Miliardy ludzi. Ten dźwięk, bo cię lśni. A mnie nikt nie kocha.
Kochanie, przepraszam cię za całe zło, które wyrządziłem tobie i dzieciom przez ostatnie miesiące.
Jesteś wspaniałą kobietą. Gdyby nie ty, byłbym teraz zupełnie gdzie indziej. Pewnie leżałbym w rowie i czytał książki. Nie, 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 wiesz, wrócę jutro, jestem na, na wyjeździe służbowym. W Policach, no to to jest koło Szczecina. Coś ci przywieźć? Pierniki toruńskie. Rozumiem. A dzieciaki już śpią? Aha. Jak wrócę, słuchaj, jutro, to chciałbym, żebyś założyła te fatałaszki, wiesz, te, które lubię, no. Wysmażysz mi mintara. Razem z Michałem Walczakiem stworzyliśmy to One Man Show. Michał napisał tekst jakby specjalnie dla mnie. I no cóż, to są nasze dywagacje o ojcostwie. Od kiedy ja zostałem ojcem, trzynaście lat temu, no zacząłem ten, ten temat zgłębiać. Stwierdziłem, że w Polsce się trzynaście lat temu szczególnie no niewiele mówiło o ojcostwie. Mówiło się o macierzyństwie, o kobietach, o ich kłopotach. No my faceci byli zawsze zostawieni sami sobie. I ci, którzy chcieli być takimi pełnoprawnymi tatusiami, no zawsze musieli się borykać z tym, że albo są odsuwani, a to przez matkę, a to przez teściową, a to, że, że, że się do niczego nie nadają, nie, nie, nie dano jest im szansy popełniać błędów bycia ojcem, a no i też nie ma do kogo się zwrócić po poradę. A my z Michałem stwierdziliśmy, że no najlepszym językiem do opowiedzenia naszych dywagacji na ten temat będzie właśnie forma one-man show, czyli nie do końca serio, ale też i gdzie można pokazać takie, no powiedziałbym, bardzo mroczne strony ojcostwa w sposób taki do przełknięcia. Waginalność, tak? Waginare z łaciny ugniatać, nabijać, nagryzać. Ja, ja w tym tańcu, jako ten mężczyzna, chowam się, nie wiem, przed widownią, przed społeczeństwem, to już musicie sobie sami zinterpretować, tak? Chowam się w tę symboliczną waginalność, tak, w ten archetyp. E, e, woli pan, żeby mówić waginę, tak? Żeby było dobrze, dobrze. Niech będzie jak pan chce. Wagina.
Prowadzę warsztaty tańca afrykańskiego, które mają za zadanie otworzyć młodych ludzi na taniec, ale także i rozwinąć ich ekspresję, ekspresję ciała, także ekspresję, mm, jeśli chodzi o wyrażanie emocji w tańcu, wyrażanie emocji na scenie. I to takich bardzo skrajnych emocji, dlatego że połączenie, e, połączenie ta, ciała, tańca i takiego ogromnego wysiłku fizycznego e, z właśnie z, właśnie z emocjami zwykle daje taką mieszankę wybuchową i nie każdy sobie potrafi z tym poradzić na scenie.
Ja jestem jedną z tych osób, które, które także wbija swoje zęby wampirze w tę młodzież i, i, z, i z tej młodej krwi, z tego, z tego wszystkiego, co, co oni ze sobą niosą, tą siłę, jaką jest, jaką jest ekspresja, dynamika, co, czego my używamy też słowo jako pretekst. Tutaj użyliśmy sobie Frère Jacques Dormammu, Sani no Matine, deń, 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 czyli, czyli wszyscy znają oczywiście Panie Janie, rano wstań, a ponieważ używamy tego jako międzynarodowego języka, więc ani po polsku, ani po niemiecku, czyli po francusku. Czyli ta część, czyli słowo też jest dla nas szalenie ważne. A połączyć to wszystko w etiudę przez trzy dni, może to nie jest proste, natomiast udaje nam się i do tego dążymy i te warsztaty, wydaje mi się, są nieprawdopodobnie kreatywnymi warsztatami dla jednej i dla drugiej strony.